Spodziewałem się, jak ksiądz do tego powołania doszedł, że to będzie właśnie to. Szczęść Boże wszystkim. Cieszę się, że tu mogę powiedzieć takie krótkie świadectwo, bo dla mnie Światowe Dni Młodzieży były drogą misji. Kiedy po raz pierwszy pojechałem jako wolontariusz do Madrytu, to w połowie miałem wrażenie, że stracę wiarę. Że to jako wolontariusz będąc tam, że to już będzie koniec, że to wszystko się wali i że jest źle. Ale doświadczenie Kościoła i już te wydarzenia takie właśnie z papieżem, kiedy Ojciec Święty z nami młodymi był, spowodowały wiele pytań. Że wiele pytań wyszło we mnie, co robić, jak się bardziej zaangażować w Kościele. Z Madrytu pamiętam świadectwo Benedykta, kiedy w tej upale 40 stopni, kiedy wszyscy młodzi myśmy narzekali jak naprawdę grupa, nikogo nie obrażając, nie wiem, jakichś naprawdę, naprawdę osób pokrzywdzonych przez los, że jest tak gorąco. A papież między nami w tych swoich wszystkich, powiedzmy, warstwach ubioru, uśmiechnięty między nami jeździł. I to było takie pierwsze pytanie, jeśli on może, to czemu my nie możemy? I właśnie w Madrycie pojawiło się takie pytanie, co mogę zrobić, żeby bardziej być w Kościele, żeby pomagać innym. I wtedy pojawił się taki błysk, takie światło na temat wolontariatu misyjnego. Mnie kiedyś to interesowało, misja jakoś tam miałem w głowie od dawna, dawna. I pojawiła się taka nazwa, Salezjański Wolontariat Misyjny w Krakowie. Więc kiedy wróciłem z Madrytu, poszedłem do Salezjan, do wolontariatu, z takim przekonaniem, że na pewno chcę pomagać misjom, ale na pewno będą misje w Polsce. To znaczy będę tutaj pracował, tutaj jakoś misjonarzy wspierał, czy modlitwą, czy takimi staraniami przez edukację, czy zbieranie funduszy. I to wszystko się działo. To wszystko się działo. To wezwanie z Madrytu, żeby tak zakorzenić się w Chrystusie, było. Formacja misyjna jakoś tam przebiegała, przebiegała, przebiegała. Minęły 2 lata. Wiedziałem, że kolejne Światowe Dni Młodzieży będą w Rio de Janeiro, więc w Brazylii. Stwierdziłem, że super. Kupiłem bilet w styczniu 2013 roku. No i to życie dalej sobie tak szło, szło, szło do marca tego roku, kiedy pojechałem razem z moimi przyjaciółmi z wolontariatu, też z księdzem, który nas prowadził na rekolekcję. I na tych rekolekcjach Pan Bóg powiedział, że jego plany są nieco inne niż moje. Znaczy odpowiedział na moją modlitwę, kiedy prosiłem się: Panie Boże, co mam robić po studiach? I mówi, jedź na misję. Ja mówię, nie, nie pojadę. No Pan Bóg delikatnie, jedź na misję. No ja bardzo, bardzo, bardzo źle jakby interpretowałem moje możliwości. Mówię, Panie Boże, się nie nadaje. Absolutnie się nie nadaje.
Ale Pan mówi, ale ja Cię posyłam. I powiem, że 4 dni takiej niesamowitej walki duchowej, kiedy Bóg mówi, ja Cię posyłam, a ja mówiłem, że się nadaję. Ale pamiętam do dzisiaj dzień 8 marca tego roku, kiedy zdecydowałem się tak, że pojadę. Fruwałem do końca dnia. Czułem, że to jest taki niesamowity ciężar mi spadł z serca. I wtedy tak naprawdę zobaczyłem, co się działo, jak ta droga wyglądała. Że mając w kieszeni bilet do Rio de Janeiro, dwie strony, tym swoim tak powiedziałem, no, że zostaję. I będąc już w Rio de Janeiro, wiedziałem, bo miałem już bilet potem dalej kupiony, że Salezjanie posłali mnie do Limy, do Peru, aby tam przez rok pracować z dziećmi, może z młodzieżą, z chłopakami dorastającymi, którzy mieli doświadczenie ulicy albo mieli w ogóle trudną sytuację rodzinną i taką materialną czy społeczną. Pan Bóg przez ten czas bardzo mocno mi potwierdzał to powołanie, że ja Cię posyłam, dasz radę. I w Rio de Janeiro, gdzie też byłem wolontariuszem, papież Franciszek powiedział takie słowa: idźcie bez obawy, aby służyć. Idźcie bez obawy, aby służyć na Copacabanie. I te słowa mi przez całą drogę misyjną bardzo, bardzo towarzyszyły. W każdym momencie trudnym, kryzysowym. To był ten znak, taki testament Franciszka, słowa Chrystusa dane wszystkim młodym ludziom, który każdy inaczej interpretował. Dla mnie, kiedy to przygotowanie do Światowych Dni Młodzieży w Rio de Janeiro było już przygotowaniem do misji. Powiedziałem, że ja nie wrócę z Brazylii do Polski, tak jak większość pielgrzymów, jak wszyscy pielgrzymi praktycznie, tylko że pojadę dalej. Że to, co nam Franciszek powie, to rozesłanie misyjne, które się będzie działo w Rio de Janeiro, będzie moim posłaniem na misję, kolejnym posłaniem na misję. Będzie taką, że ta moja odpowiedź na tak dla Pana Boga będzie miała bardzo, bardzo realny kształt i będzie trwała. I z perspektywy czasu wiem, że powołanie misyjne zaczęło rodzić się w Madrycie. Przez doświadczenie Kościoła, które jest na Światowych Dniach Młodzieży, który się nie da porównać z niczym innym. Doświadczenie Kościoła dla młodego człowieka, kiedy widzi tysiące, setki tysięcy, miliony ludzi, swoich rówieśników, którzy przeżywają swoją wiarę w tak różny sposób. Ja pamiętam z Madrytu po prostu tysiące Włochów, którzy tak krzyczeli, jadąc metrem, tak śpiewali, że ich było słychać dwie stacje wcześniej. I to było doświadczenie Madrytu, kiedy mnie to denerwowało strasznie, tam wtedy, w tym momencie, ale było pewną zmianą mentalności, zmianą myślenia. I później w Rio de Janeiro, kiedy myśmy jeździli, widzieli policję na przystankach, kiedy słyszeliśmy o zagrożeniach, o napadach, o przestępstwach, o narkotykach, Ale że mimo tego wszystkiego tysiące, miliony ludzi z całej Ameryki przyjechało do Rio de Janeiro. Nie będę mówił o mojej pracy misyjnej jakoś więcej, bo to by była długa historia. Każdy, kto na misjach chociaż chwilę był, to wie, że to jest taki czas, kiedy człowiek dostaje niesamowicie dużo, dużo więcej niż można dać drugiemu człowiekowi. Ale też na misjach miałem takie poczucie, że bardzo chciałbym pracować dla Światowych Dni Młodzieży w Krakowie, że ta droga tutaj nie powinna się skończyć. No i Pan mnie zaprowadził w samo serce przygotowań do komitetu, gdzie teraz szczególnie kontaktuję się z episkopatami, z ruchami, szczególnie Ameryki Łacińskiej, języka hiszpańskiego. I tu widzę kolejny owoc Światowych Dni Młodzieży w Rio de Janeiro. Kiedy dostaję maile o dniach w diecezjach, 97% jest w języku hiszpańskim. I 97% tych maili pochodzi z Ameryki Południowej. Z tego kontynentu, który gościł Światowe Dni Młodzieży w Rio de Janeiro. Większość wolontariuszy, którzy chcą przyjechać do Krakowa, to są wolontariusze z Brazylii i z Ameryki Południowej. Na chwilę obecną nasi wolontariusze długoterminowi to na chwilę obecną jest 5 Brazylijczyków, 6 Brazylijczyków, 3 osoby jeszcze dojadą z samej Brazylii, prawda? To pokazuje, że Światowe Dni Młodzieży bardzo mocno zmieniają postrzeganie Kościoła i zaangażowania w Kościele. I to jest też możliwość pokazania tej różnorodności Kościoła. Ja wiem, że po misjach mój środek ciężkości świata stanie się na Atlantyk, kiedy Ameryka Południowa tak samo ważna jak Europa. I tak dla wielu ludzi Światowe Dni Młodzieży są tym przeniesieniem środka ciężkości z własnego podwórka, ze mnie jako pępka świata na inne miejsce. Że ludzie, którzy żyją na drugim końcu świata, którzy tu pojadą, polecą 30 godzin, jak na przykład delegacja Wyspy Wielkanocnej, która już zapowiedziała, którzy do samego wybrzeża Ameryki Południowej mają 5 godzin i 20 do Europy, oni zmienią. Zmienią bardzo mocno też mentalność naszą. I młodych ludzi, których spotkają tutaj, to będzie wielka wymiana darów. I ta wielka wymiana darów będzie wielką misją, która się będzie toczyła dalej. Mnie się zaczęła w Madrycie bardzo mocno przez Rio de Janeiro po Kraków. Czasami boję się, co będzie dalej. <laughs> Gdzie jeszcze mnie Pan Bóg wyśle po tym wszystkim. <laughs> Ale na pewno wiem, że to będzie coś wspaniałego. I pracując wspólnie możemy umożliwić to, że to spotkanie, tą wielką wymianę darów, która też się będzie działa w Krakowie, w całej Polsce. I na to spotkanie musimy przygotować się wszyscy. Nie tylko przygotować się jako organizatorzy, jako ci, którzy będą coś dawać, ale jako też ci, którzy bardzo wiele przyjmą. Bo tak jak mi na misjach wiele osób mówiło, czy ja też mówię, my dajemy jedna osoba grupie, ale przyjmujemy od całej tej grupy. I od tych tysięcy, którzy przyjadą, przyjmiemy coś, co tylko Duch Święty w tym momencie zna. I za to chwała Panu.
Także naszym zadaniem jest po prostu otwierać się chyba na Ducha Świętego, który będzie działał w tym czasie w Kościele. Największe zgromadzenie biskupów, to jakby nie było w Krakowie wtedy Ducha Świętego, to gdzie ma być? Prawda? To po Soborze Watykańskim II nigdy chyba nie było takiego miejsca, żeby 1000 biskupów było w jednym miejscu razem. No, w Rzymie się czasami może zdarzyć, tak? Ale poza to będzie pewnie wyjątkowy czas. Natomiast przy tych naszych animacjach też misyjnych, to co powiedział Andrzej, że rzeczywiście możemy dużo robić u siebie w diecezjach, w parafiach, w zgromadzeniach, w tych, powiedzmy, strukturach, w których posługujemy. Natomiast przywiezienie tej samej młodzieży na tego typu spotkanie może być takim bardzo ważnym katalizatorem w ich życiu, bo to spotkanie z żywym Kościołem, dla mnie Światowe Dni Młodzieży to jest dotknięcie żywego Kościoła. To jest rzeczywiście dzisiaj potrzebne, zwłaszcza ludziom młodym, którzy nie zawsze mają to doświadczenie takiego żywego Kościoła u siebie, tam gdzie mieszkają, gdzie studiują, gdzie pracują. I zgromadzenie ich razem jest bardzo ważne. Szczególnie także dla tych młodych, którzy żyją w krajach, gdzie chrześcijaństwo jest mniejszością lub jest prześladowane. Też chcemy w Krakowie dla tych krajów, dla młodzieży z tych krajów stworzyć też specjalne miejsce, gdzie będą mogli wzmocnić się w wierze przez swoje świadectwo, przez obecność innych młodych. Tutaj pracujemy także ze Stowarzyszeniem Papieskim Kirche in Not, żeby właśnie taką przestrzeń w Krakowie, także w Parku Jordana stworzyć i żeby i biskupi, a zwłaszcza młodzi z tych krajów prześladowanych, znaleźli w Kościele swój dom w Krakowie i też miejsce wielkiego wsparcia. Także o tym także myślimy. I chyba ostatnia myśl, którą chciałbym też jeszcze się podzielić i przekazać, to chciałbym teraz wyprowadzić Was z Krakowa już z powrotem do Waszych diecezji, tam gdzie jesteście. Cały Kościół w Polsce jest gospodarzem Światowych Dni Młodzieży i wiemy, że zanim będą wydarzenia centralne w Krakowie, to będą dni w diecezjach na terenie całego naszego kraju. I w każdej diecezji mniej lub gorzej, a no nie, może <laughs> lepiej niż gorzej, chciałem tak rzec, działają centra Światowych Dni Młodzieży. Wiele z nich jest bardzo prężnych, z wieloma projektami, pomysłami i I wesprzeć działalność też tych młodych z centrów diecezjalnych, również waszymi strukturami. Myślę, że od początku, żeby nie czekać, że centrum powołaniowe, kącik misyjny będzie w Krakowie, ale żeby też już o to zadbać na etapie dni w diecezjach, zarówno w programie, który jest przygotowywany w każdej diecezji, jak i właśnie w tej przestrzeni później, zwłaszcza gdzie będą te spotkania ogólnodiecezjalne takie. Więc myślę, że warto też tu współpracować właśnie z koordynatorami w diecezjach i z centrami diecezjalnymi i już razem właśnie iść w tę stronę. Tym bardziej, że dni w diecezjach to jest lipiec, 20-25 lipca. 20 lipca to jest środa, wtedy jest dzień przyjazdu grup z zagranicy. Później są 4 pełne dni, czwartek, piątek, sobota, niedziela w każdej diecezji i poniedziałek wyjazd do Krakowa, więc też jest tej przestrzeni tego czasu bardzo, bardzo wiele, ale też w coraz większej ilości, nie tylko diecezji, bo to oczywiste, ale też dekanatów, rejonów czy parafii prowadzone jest już przygotowanie duchowe do Światowych Dni Młodzieży, często w wymiarze comiesięcznych jakichś spotkań, czy w oparciu o program Serce 2.0, który jest realizowany w tym roku, kładący nacisk na dwa sakramenty, pokuty i Eucharystii, dlatego 2.0, Serce 2.0, dwa sakramenty, które czynią serce młodego człowieka sercem czystym, błogosławieni czystego serca jest hasło na ten rok, czy też od grudnia, od nowego roku kościelnego rozpocznie się nowy program, którego hasło to jest Deoprofil. Deoprofil. Nowe życie w Chrystusie, Boży profil, Deoprofil. I pierwsze, zwłaszcza 4 miesiące tego programu, począwszy od grudnia, to będzie to program na wskroś ewangelizacyjny. Każdego z tych 4 miesięcy, w każdym z tych 4 miesięcy rozważymy jedno prawo życia duchowego. W grudniu Bóg Ciebie miłuje, ma dla Twojego życia wspaniały plan. Nie jeden Andrzej to usłyszy znowu od Pana Boga. W styczniu człowiek jest grzeszny, zeszpecony. W lutym, że tylko w Jezusie umarłym i zmartwychwstałym jest zbawienie i odkupienie. I w marcu, kiedy będziemy przeżywali Wielki Tydzień, Tryduum Paschalne, to będzie czas wyboru Jezusa Chrystusa. I naszym marzeniem jako duszpasterzy młodzieży jest to, żeby Wigilia Paschalna w tym roku we wszystkich parafiach w Polsce, 10,5 tysiąca parafii, jestem marzycielem teraz, może z księdzem Szymonem, który też program przygotowywał. To jest mój sen, żeby w każdej z polskich parafii na liturgii Wigilii Paschalnej spotkała się młodzież w tym roku ze świecami i żeby po tych 4 miesiącach programu wybrała Jezusa jako Pana i Zbawiciela, odnawiając przyrzeczenia chrzcielne.
Chcemy, żeby w wielu parafiach Triduum było przeżyte na sposób rekolekcyjny dla młodych. I myślę zwłaszcza, że tam, gdzie jest ruch Światło Życie, jest to bardzo realne i bardzo, bardzo możliwe, bo przecież w wielu parafiach tak już jest. I żeby zaprosić na to młodzież niezrzeszoną, żeby od grudnia młodzież niezrzeszona przede wszystkim przeszła przez te cztery prawa życia duchowego i wybrała w Wigilię Paschalną Jezusa jako Pana i Zbawiciela. To jest to nasze przygotowanie duchowe, które chcemy, żeby zaistniało w tym roku, najbliższym roku. I później kolejne 3 miesiące, czyli kwiecień, maj i czerwiec, chcemy podjąć tematy życie Słowem Bożym, życie we wspólnocie Kościoła, życie w Duchu Świętym. Tematy deuterokatechumenalne, prawda? Bardzo, bardzo ważne. Kto przeszedł drogę oazową, to widzi tu pewną analogię do kroków nowego człowieka. I później lipiec, kolejny miesiąc, przeżywany przez młodych pod hasłem Campus Misericordiae, czyli pole miłosierdzia, zarówno w diecezjach, kiedy przyjmiemy młodych z zagranicy, jak i później wspólnie razem w Krakowie. I finałem tego jest później wrzesień, to jest miesiąc dziękczynienia za owoce wizyty papieża i Światowych Dni Młodzieży z proponowaną diecezjalną Eucharystią Młodych 18 września, akurat wypada niedziela, święto świętego Stanisława Kostki. I chcemy tam, gdzie to jest możliwe, jeśli diecezje to podejmą, żeby to była niedziela, takie wspólnotowe dziękczynienie młodych w każdej diecezji za to, co przeżyjemy właśnie w roku 2016 na Światowych Dniach Młodzieży i w czasie wizyty papieża w naszym kraju. Także myślę, że mamy nakreśloną pewną wizję, pewien program. Otwieramy się na niespodzianki Ducha Świętego. Robotników ciągle mało, dlatego też uśmiechamy się do wszystkich, którzy mogą wspomóc i centra diecezjalne, i nasz Komitet Krakowski. I zwłaszcza Was prosimy, żebyście tak zaanimowali też przyjazd młodych z krajów misyjnych, choć wiemy, że finansowo będzie to ciężkie, ale delegacje chociażby, niewielkie delegacje, żeby tu rzeczywiście spotkał się ten Kościół powszechny. To jest jubileusz młodych w ramach Świętego Roku Miłosierdzia. Też myślę, że to jest ważne. Dopiero po raz trzeci tak się zdarza, że spotkanie młodych jest jednocześnie jubileuszowym rokiem młodych. To było w roku 84 na początku, tak jak wspominałem, kiedy się to wszystko zaczynało rodzić. W roku 2000, kiedy był wielki jubileusz odkupienia, wtedy był 15. Światowy Dzień Młodzieży w Rzymie i na Tor Vergata. I teraz po raz trzeci, kiedy papież ogłosił Święty Rok Miłosierdzia, Spotkanie w Krakowie młodzieży, 31. Światowe Dni Młodzieży w Krakowie, stają się prawdziwym jubileuszem młodych. I to jest dla nas wielkie wyzwanie i wielki dar od Kościoła, od Pana Boga także, któremu chcemy służyć i dobrze go wykorzystać. Także Bóg zapłać za wsparcie, też za modlitwy. Jackowi nie dałem dzisiaj głosu, ale on dzisiaj kierowca, bo jestem dzisiaj po kilku ciężkich spotkaniach. Jutro od rana mamy dosyć trudne spotkanie. Zwołana została nadzwyczajna sesja Rady Miasta w Krakowie. Wczoraj wyciekły różne liczby. Kto czytał Gazetę Krakowską, to wie. Piszą o 200 milionach różnych złotówek, które to na to, na co inne miały być przeznaczone. No i teraz trzeba stanąć i odpowiadać. Oczywiście no, rozgrywki polityczne są, nie? Tutaj nie mamy nic do ukrycia, jest wszystko ok, natomiast no, zły nie śpi i co chwilę, powiedzmy, tych spotkań takich bardzo trudnych też jest bardzo wiele, oprócz wyzwań logistycznych, które rzeczywiście nas przerastają, to też właśnie i te jakieś takie ludzkie aspekty, więc też jesteśmy bardzo wdzięczni za modlitwę, dlatego tutaj przygotowaliśmy, myślę, że znacie, ale jest taka oficjalna modlitwa przetłumaczona na różne języki świata, tu jest 100 sztuk, to myślę, że nam starczy. Gdybyśmy mogli się tym pomodlić na koniec, to byłoby super. Także bym poprosił Andrzeja i Jacka, żeby rozdali tę modlitwę i byśmy się nią pomodlili na koniec. Tak wykorzystałem punktualnie czas do godziny 17. Dziękuję bardzo.